Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam Was na 14 dzień kalendarza adwentowego. A co dzisiaj mamy? Ano taką ciekawostkę, słuchajcie, niszczyciel szwedzki Strv S1. No i tutaj się zaczynają schody, po pierwsze dlatego, że ja tego pojazdu w garażu nie mam. Po drugie dlatego, że takim drzewkowym odpowiednikiem UDS-em 03 grałem bardzo, bardzo, bardzo dawno temu i niestety nie wspominam zbyt dobrze tego pojazdu. No i po trzecie dlatego, że generalnie szwedzkimi TDK-ami gram bardzo mało. Więc ciężko będzie mi tutaj ocenić atrakcyjność oferty pod kątem zakupu za golda, czy też ewentualnie za prawdziwą, twardą walutę. To pozostawiam w Waszej gestii, natomiast oczywiście Wam wszystko przedstawię, pokażę i spróbuję co nieco opowiedzieć. Dobra, zacznijmy od oferty za złoto. W zestawie mamy czołg, miejsce w garażu, załogę na 100%, 25 misji razy 5 i to zostało wycenione na 8585 golda. Teoretycznie jest to 15% taniej w stosunku do wartości, do ceny takiej standardowej. Jeśli chodzi o zakup za prawdziwą walutę, zestaw standardowy, też mamy czołg, załogę na 100%, miejsce w garażu i 25 misji razy 5. To zostało wycenione na 122 zł 99 groszy. Jeśli chodzi o zestaw najlepszy zakup, moje ulubione zestawy, mamy STRV, załogę na 100%, miejsce w garażu, 5000 golda, 500 tysięcy kredytów, 40 misji razy 5 i do tego jeszcze mechanizm dosyłający, lorneta, ulepszona wentylacja i po 10 sztuk rezerw osobistych plus 300% na doświadczenie dla załogi przez 2 godziny i na doświadczenie wolne też przez 2 godziny. I ten zestaw został wyceniony na 208 zł 91 groszy. No, tak czy siak, kupa forsy. Przejdźmy teraz do krótkiego porównania tego pojazdu, a potem jeszcze omówimy pancerz i podstawowe dane tabelaryczne. Jeśli chodzi o porównanie go do innych niszczycieli, no, zadanie nie jest łatwe, dlatego że tych niszczycieli na 8 poziomie jest naprawdę bardzo dużo i najbardziej logicznym porównaniem jest porównanie go do pojazdu drzewkowego, do UDS-a 03, oczywiście w takiej topowej konfiguracji. Ale zobaczmy, jak to w ogóle wygląda, jeśli zerkniemy też na pojazdy niemieckie, radzieckie, francuskie. Jeśli chodzi o punkty życia, STRV S1 ma tych punktów 1000, tyle samo co pojazd drzewkowy, natomiast mniej niż na przykład inne niszczyciele, które mają 1100, 1200, no i TS5 tutaj bije rekordy, ma 1500. Także STRV S1, no niestety jest jednym z pojazdów najsłabszych, jeśli chodzi o punkty życia. Uszkodzenia na strzał. STRV S1 ma 390, tak samo jak UDES 03, ten pojazd drzewkowy. W porównaniu do pozostałych TD-ków, no jest to taka wartość powiedzmy gdzieś raczej z dołu, tak, stawki, jeśli chodzi o ten parametr. Pozostałe pojazdy mają w granicach 400, 440, 390, no i tutaj ISU 152K ma 750, więc to jest wartość kosmiczna, a to jest pojazd, który obecnie można wylosować w dużych paczkach. Więc jeśli chodzi o uszkodzenia na strzał, to STRV S1 i UDES no niestety raczej plasują się gdzieś w dolnym zestawieniu tych pojazdów. Jeśli chodzi o DPM, STRV S1 2294, UDES 03 2000. Tutaj różnica jest na korzyść STRV, to tak mniej więcej wychodzi, że niecały jeden strzał więcej można oddać STRV. Więc jeśli chodzi o parametr związany z uszkodzeniami na minutę, STRV S1 plasuje się powiedzmy gdzieś tam w środku stawki. Najwyższą wartość ma TS5 2823. Jeśli chodzi o penetrację na strzał na pocisku standardowym, tutaj oba szwedzkie pojazdy wiodą prym, mają 288 mm i są to wartości najwyższe. Pozostałe pojazdy mają zdecydowanie mniej, więc ten parametr jest na duży plus dla szwedzkich niszczycieli. Penetracja na pocisku premium w przypadku STRV S1 wynosi 330 i jest to wartość taka sama jak UDES-a drzewkowego i Kanonen jak Pancera 105. Pozostałe pojazdy mają powyżej 300, czyli można powiedzieć, że zbliżają się do STRV S1. Jeśli chodzi o czas celowania, STRV S1 i UDES mają taki sam parametr, mamy 3 sekundy. Najlepiej wychodzi pod tym względem TS5 1,8. Pozostałe pojazdy w granicach 2, 2,3 do 3,5, więc ten parametr też nie jest może jakiś super fantastyczny, ale też nie ma jakiejś tam dużej tragedii. Jest to wartość zbliżona. No i teraz jeśli chodzi o ilość koni na tonę, czyli parametr związany z dynamiką, STRV S1 ma 16,36 konia na tonę, Drzewkowy UDES ma 26,34 i tutaj też jest duża różnica na korzyść pojazdu drzewkowego. On będzie się przemieszczał zdecydowanie szybciej. 10 koni różnicy naprawdę to jest bardzo dużo. Pozostałe pojazdy 12, 16, 19, więc to takie wartości gdzieś tam w okolicach tego, co prezentuje Strv S1. Najlepiej pod tym względem wypada oczywiście francuski AMX. Tutaj mamy 26,79 konia na tonę. No dobra, przejdźmy, słuchajcie, do kolejnych zestawień. Zaraz powiem Wam, jak wygląda pancerz. Na razie jeszcze tutaj kilka takich dodatkowych danych. Czyli tak, DPM 2294, uszkodzenia 390, penetracja 288, czas przeładowania 10,2, szybkostrzelność 5,88, prędkość do przodu 50 km na godzinę, do tyłu 45. Taka mobilność wydawać by się mogło, że całkiem nieźle, ale w przeliczeniu koni na tonę, no niestety nie wychodzi to dobrze. Tych koników na tonę mamy 16,36. Jeśli chodzi o depresję działa 11 stopni, elewacja tak samo 11 stopni, no i ten parametr jest bardzo dobry. Jeśli chodzi o pancerz, no to można by rzec, że pancerz tutaj nie istnieje. Z każdej strony mamy 30 mm, ale do tego jeszcze za chwilę przejdziemy. Punkty zdrowia to już tak jak wspominałem, mamy tych punktów 1000. Jeśli chodzi o zasięg widzenia 350 metrów i uważam, że to jest zdecydowanie za mało. Pamiętajmy, że jest to niszczyciel, który stoi gdzieś zamaskowany, z reguły gdzieś w drugiej linii, no i po prostu stara się strzelać, będąc niewykrytym. Także ten parametr 350 metrów należałoby wzmocnić albo perkami, albo wyposażeniem, na przykład lornetą. To zresztą widzieliście w wariancie najlepszy zakup. Tam faktycznie jako jeden z modułów jest wyszczególniona lornetka. Jeśli chodzi o załogantów, to mamy dowódcę razem z funkcją celowniczego, tak samo kierowcę, no i oczywiście jest jeszcze radiooperator z funkcją ładowniczego. No dobrze, przejdźmy, słuchajcie, do pancerza. No więc tak, pancerz tego pojazdu wygląda następująco. Mamy 30 mm na całej przedniej płycie, no i też na płycie dolnej. Dodatkowo tutaj, zobaczcie, po bokach dochodzą nam elementy pancerza warstwowego. One tutaj mają po 10 mm.
I teoretycznie system pokazuje, że tutaj strzały będą absorbowane i tutaj przebić nie będzie. Jeśli chodzi o przebijanie, no to najlepiej strzelać po prostu w środek tego pojazdu, w górną płytę, nawet nie ma co się bawić w celowanie tutaj w dolną. Walimy po prostu w górną i zobaczcie, że te wartości są bardzo małe, tak? Przy samym dzióbku w granicach 80 mm, na samej górze powiedzmy w granicach 90 mm. I teraz słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o przebijanie tego pojazdu. On ma 11 stopni obniżania działa, więc będzie się ustawiał pod bardzo dla siebie korzystnym kątem, ale to nie będzie też taki kąt, który będzie powodował, że nie będziemy w stanie go przebić, bo nawet ustawienie w ten sposób pojazdu, zobaczcie, penetracja jaka jest potrzebna, to jest 113, 105, więc różnica praktycznie żadna. I pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, o zasadzie trzech kalibrów, czyli tak naprawdę wszystkie czołgi, które będą miały powyżej 90, działa powyżej 90 kalibrów, będą ten pojazd bez problemu przebijać i dziurawić. Jeśli chodzi o bok pojazdu, tutaj też mamy dużo pancerza takiego warstwowego. Tutaj na niebiesko pokazany jest właśnie ten pancerz, on daje 30 mm. Jeśli chodzi o gąsienicę, to mamy 20, a bok pojazdu 30, tak jak było już wcześniej wspomniane. Tył też mamy 30 mm i bez problemu się tutaj wbijamy. Dodatkowo, jeśli chodzi o STRV, bardzo duży minus to oczywiście tutaj ten garnuszek. On ma 15 mm, czyli wszyscy, którzy będą mieli problem z przebiciem tutaj pancerza, no to bez problemu mogą próbować strzelać w garnek. No i teraz zadajmy sobie, słuchajcie, pytanie, czy ten pojazd kupować, czy nie. Jedna bardzo ważna rzecz to i UDES, i ten pojazd STRV to są pojazdy faktycznie przygotowane i przystosowane do tego, żeby się ukrywać, żeby kampić i strzelać z drugiej linii, z dalszych odległości. Jeśli miałbym wybierać, to między UDES-em a STRV-em, to wybrałbym STRV. Pomimo tego, że ma gorszą mobilność, ale ma za to lepszy pancerz i to jest moim zdaniem bardzo duży plus tego pojazdu. Ma też odrobinę większy DPM, co też wychodzi na plus.
Myślę, że ustawiony gdzieś w krzaczorkach z siatką maskującą, z lornetką, z braterstwem broni, które oczywiście spowoduje, że ten parametr związany z celnością na 100 metrów będzie troszkę lepszy niż to 0,4. Myślę, że ten pojazd będzie w stanie coś tam na polu bitwy zdziałać i może być dosyć upierdliwy. STRV, to znaczy w ogóle generalnie szwedzkie TDK mają bardzo dobre maskowanie, ciężko jest je wykryć, więc STRV pod tym względem ma duży plus. Więc jeśli lubicie TDK, lubicie stać z tyłu, lubicie być niewidzialni, no to mogłoby się wydawać, że ten STRV jest bardzo dobrym pojazdem pod tym względem. Ale nie powiem Wam tego na 100%, ponieważ ja tymi pojazdami gram bardzo mało. No i tak jak już 3 razy dzisiaj pewnie już albo i 4 nawet mówiłem, nie mam tego pojazdu w garażu, więc nie mogę Wam pokazać ani żadnej bitewki, ani powiedzieć, jak to wyglądało we wcześniejszych bitwach. Natomiast na pewno jest upierdliwy. Spotykałem się z nim w bitewkach, wiem, że potrafi namieszać, wiem, że potrafi być niewidoczny. No i penetracja, słuchajcie, penetracja jest bajeczna. To i na drzewkowym, i na tym parametr naprawdę super. Bez problemu się wbija, bez problemu przebija, więc do tego jeszcze dodając w miarę dobrą szybkostrzelność, można trochę nabroić. No dobrze, słuchajcie, ja sam muszę przemyśleć temat, czy ten pojazd wrzucić do swojej kolekcji, czy nie. Mam trochę golda. Cena nie wydaje się jakaś taka tragiczna, więc przemyślę to, ale niewykluczone, że on zagości wśród moich TD-ków. A jeśli tak będzie i rozegram jakąś fajną bitewkę, to nie omieszkam jej wrzucić na YouTube'a, żebyście też zobaczyli, co tym pojazdem można zrobić. No dobrze, słuchajcie, dzisiaj troszkę danych tabelarycznych, mniej odczuć osobistych, bitewki nie ma, ale myślę, że mimo wszystko będziecie w stanie po analizie i po obejrzeniu jakichś takich bitewek gdzieś na WOT Replaysie podjąć dobrą, słuszną decyzję dla siebie samych. No dobra, koniec ględzenia, ja się z Wami żegnam, zapraszam oczywiście na kanał, na kolejne filmiki. Miłego dnia Wam życzę, do następnego, cześć!